Hej, Lili, jak się dziś miewasz? Jedziesz sobie na spacer pooglądać piękną naturę? Uważaj, Lili! Czy wszystko w porządku? Tam nadjeżdża Ben. Poprośmy go o pomoc. Benny, Lili wjechała na plamę oleju i przewróciła się. To ty rozlałeś olej przez przypadek? Czy zdołasz go oczyścić, zanim ktokolwiek inny się na nim przejedzie? Dziękujemy, Ben. Możesz postawić Lili z powrotem na koła? Nie? Jeżeli ją postawisz, więcej płynu wycieknie z niej? Masz rację. Lili potrzebuje tego płynu, inaczej jej silnik się przegrzeje. Zawiadommy Toma. On na pewno będzie wiedział, co robić. Cześć, Tom! Cześć, mały Tomie. Bawicie się w grę Nazwij narzędzie? Zgadza się, mały Tomie. To klucz. Tom, Lili potrzebuje twojej pomocy. Wjechała na plamę oleju i przewróciła się. Czy mógłbyś nam pomóc? Doskonale. Zatem jedźmy tam. Lili, Tom już tu jest, żeby ci pomóc. Świetna robota, Tom. Nie możemy pozwolić, żeby z Lili wyciekał płyn, zanim dojedziemy do twojego garażu. Masz rację. Jeżeli nie będzie płynu chłodniczego, silnik Lili się przegrzeje. Tak jest, Tom. Już tu jesteśmy. Zaraz cię naprawimy, Lili. Czas brać się do pracy, Tom. Od czego zaczniemy? Wymienimy tą część, która cieknie. Najpierw musimy zdjąć te przewody. To w nich płynie ten płyn.
Lili, zaraz będziesz zupełnie jak nowa. Właśnie tego potrzebujemy, Tom. Nowych przewodów. Ciekawe, jak możemy zabezpieczyć Lili przed takimi incydentami. Wiem, że masz jakiś pomysł. Doskonale! Dzięki temu płynu silnik Lili będzie pracował jak nowy. Proszę bardzo, Lili. Specjalny drink dla ciebie. Tom, a co z tymi zaciskami? Nie zapomnij ich dokręcić. Musimy się upewnić, że wszystko jest w porządku. Doskonała robota, Tom. Postawmy Lili z powrotem na koła. Jesteś już naprawiona. Czy coś jeszcze, Tom? Nowe światła, żeby mogła widzieć z daleka? Włącz swoje światła, Lili. Wyśmienicie! Dzięki tym światłom będziesz widziała znacznie dalej. Dobra robota, Tom. Cześć, Ben. Co tam masz? Specjalny prezent dla Lili, żeby ją przeprosić? Cóż za wspaniały gest, Ben!
Hmm.
Tak, ty też zasłużyłeś na kwiatek, mały Tomie. Pa, przyjaciele, do zobaczenia następnym razem!